Weronika. Brawa, brawa! Okej! Ostatni raz zróbmy ogromny hałas, nagrodźmy finalistów Lil Drill, Weronika. Musieli stoczyć dzisiaj wiele pojedynków, aby znaleźć się w finale. I ostatni raz, moja droga publiczności. Musimy wybrać, kto zdobywa miejsce pierwsze i to wy decydujecie swoim aplausem, okrzykami. Tutaj przy ostatni raz te okrzyki mogą być naprawdę już takie na maksa, dzikie, można tak powiedzieć. Czy miejsce pierwsze zdobywa waszym zdaniem Lil Drill? Czy może Weronika? Jest wyrównanie. Czy to jest Lil Drill? Czy może jest to Weronika? Jeszcze raz, Lil Drill? Czy Weronika? I zdecydowanie większy aplauz, okrzyki otrzymała Weronika. Weronika miejsce pierwsze, jest na twarzy radość. Miejsce drugie Lil Drill. Nie uciekajcie, zaraz wręczę.